A jak zareagowali, e, jak zareagowali właśnie twoi znajomi po twoim wywie- wywiadzie w Bydgoszczy po Mistrzostwach Polski, który myślę, że poruszył wielu.
Bardzo dużo wsparcia, ciepłych słów. Dziewczyny też z czterystu do mnie każda właściwie podeszła i powiedziała mi kilka miłych zdań, e, takich naprawdę miłych. E, więc to było dla mnie też bardzo takie wzruszające. No cały ten moment był <laughs> wzruszający i, i taki dotykający.
Ale czy ty jak usiadłaś tak na chłodno... E, no właśnie, w sensie, bo domyślam się, że zeszła i adrenalina, i emocje, i wtedy pojawiło się to życie codzienne.
O Jezu, to mi głowa pękała.
I co dalej?
No, powiem Ci, że pierwszego dnia życie mnie mocno do parteru ściągnęło, bo miałam flaka w oponie w aucie, <laughs> więc pierwsze, co musiałam robić, to szukać w Bydgoszczy wulkanizatora, który mi ogarnie to, to auto.
Ale się udało.
Udało się, wszystko super, ale też miałam taki moment trochę niedowierzania w to, co się wydarzyło. Nie wiem, widziałam jakieś nagłówki jakichś portali, że Anna Kiełbasińska kończy karierę. Ja w ogóle miałam wrażenie, że widzę swój nekrolog i że chcę tam zadzwonić i powiedzieć, nie, to tak nie jest, to w ogóle nie, ja muszę to jakoś wyjaśnić. <laughs> Więc wiesz, no to było takie, że to wszystko się mega na gorąco wydarzyło. To było jak takie szybkie zerwanie plastra.
Mhm.
I wiedziałam, że żeby ruszyć dalej i żeby zacząć sobie tworzyć życie na nowo, to ja muszę zerwać ten plaster po prostu raz, dwa, trzy i, i mieć kopa do tego, żeby zacząć działać na innych płaszczyznach, a poza tym, żeby się po prostu pogodzić z tym, że to jest koniec.
Mhm.
No to jest tak jak zerwanie z chłopakiem, albo nawet nie wiem, bo to z chłopakiem jesteś nawet krócej niż dwadzieścia lat.